Serdecznie Ostrowiec Świętokrzyski. Jest...
<laughs> Patrzcie, tutaj się zaczyna kurwa program, a Alan to przez telefon gada. <laughs> Niesamowite. Niesamowite.
Witam serdecznie Ostrowiec Świętokrzyski. Jesteśmy teraz podczas programu. Muszę przypomnieć Alanowi, żeby nie rozmawiał przez telefon. Za chwilę to będzie robił. Nie, nie, nie Mediarum.
Ciekawe, czy Alan ma ten właśnie telefon i mówi słucham? Słucham? <laughs> No.
Mediarum będzie później. Moi drodzy, moi drodzy, krótko i na temat, żeby nie przedłużać.
Słuchaj, kurwa, ty. Słuchaj.
Dobra, może Alan nie mówi słucham, ale Szachta mówi do niego słuchaj.
Panowie się widzą praktycznie czwarty raz, bo dwie konferencje, jeden program, dużo rzeczy było powiedzianych, dużo rzeczy na ostatniej konferencji się wydarzyło. Zaczęliśmy panel, Marianna Schreiber doszła do głosu, natomiast nie mogła dojść do głosu, bo cały czas między wami była szamotanina.
O Jezu, mój brzuszek.
I pytanie jest, co się wydarzyło?
Ale po, po co jej dawać głos, po, po co jej dawać głos, jak ona pierdoli bez sensu?
Co się wydarzyło? Jeszcze raz.
Mówię, po co jej dawać głos, jak ona pierdoli bez sensu? Nie wiem, czy zauważyłeś, jaka...
Mówisz o Mariannie teraz?
Każda, każda, każdy ten, każdy, kurde, każde jakieś tam przemówienie to jest kurwa godzina czasu gadania.
Dobra, Alan, mam prośbę, żeby byś był zrozumiany bardziej, to staraj się trzymać mikrofon tu.
Słucham?
O, super, super.
<laughs> No tak będziesz gadał po walce, po walce jak będziesz gadał.
Rewelacja. Pa, nie, panowie, pytanie jest proste.
Latarkę mnie wrzucił.
Co się wydarzyło, że ty tak odpaliłeś na tej konferencji, nie spodobało ci się, rzu- rzucałeś się siedem razy.
Znaczy wiesz, to małe, małe, wiesz, ja i on mamy małe kurwa zapalniki, wiesz. On mnie kurwa jedną kapslem czy czymś, potem ja mu oddałem, zacząłem się kurwa, wiesz, rzucać. No i żeśmy odpalili kurwa grubsze działa, nie?
Ja nie widziałem, ja nie widziałem jeszcze, Alan, żebyś ty tylukrotnie próbował mimo wszystko dotrzeć do zawodnika.
Znasz mnie, znasz jego, więc kurwa, wiesz.
Wiadomo, była ochrona, ktoś może powiedzieć, była ochrona.
No ta sprawa, no bo uwierz mi, że, uwierz mi, że gdyby nie ten, gdyby nie Paweł Jóźwiak, to mogłoby nie dojść do walki, nie?
Ja widziałem te
No byś nie, na pewno by nie doszło.
No.
Byś tam ciężko,
dagestańskie...
No.
byś tam został ciężko znokautowany.
<laughs> Zesrany ty.
No. Ktoś prawie został znokautowany po lewym, kurwa.
No tak, przestań, przestań, przestań.
Patrz, tego dostałeś, kurwa.
No kurwa, ty jesteś pierdolnięty.
Bo jeszcze z trenerem to dzień przed, kurwa, przed konferencją to robiłem. Ident, identycznie to.
Tak.
No właśnie, bo ja się zastanawiałem przez moment, yy, Szachta, czy ty wyprowadziłeś z ręki, ale kość by powinna rozciąć skórę.
Naprawdę.
E, nie ma rozcięcia, czyli
Nie, nie, to z tego, z tego.
Nie, niemożliwe, niemożliwe. Nie ma czegoś takiego, nie ma czegoś takiego.
No to słuchaj.
U, u, kurwa, nie.
Jeżeli dostaniesz z gołej łapy,
No.
mów do tego.
jeżeli byś dostał z gołej łapy ode mnie,
Ale to była to kurwa taka obciera, to była takie kurwa, wiesz.
to było stąd.
Ja widziałem jak ty bijesz, ja widziałem jak ty bijesz, kurwa.
To było stąd.
Człowieku.
To było stąd.
Nie było tego.
Czyli z otwartej?
Tak ty sam teraz, jak wypowiadałeś się kurwa na wywiadach, powiedziałeś, sam nie wiesz czego uderzyłeś.
Nie, powiedziałem ci na dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent, że dostajesz z otwartej.
Masz zanik pamięci. Zanik pamięci, a ja ci kurwa, ja ci, ej, a ja ci, a ja ci puszczę
Co się stało
A
wywiad, tylko to
Alanowi w oko?
ja ci puszczę.
znajdę, a, ale ja
Alan ogólnie od jakiegoś czasu jest fanem oglądania gwiazdozbiorów i podobno sobie kupił właśnie taki ten Taki nowoczesny, nowoczesny tam te teleskop czy coś takiego. No i za, za mocno oko przyłożył.
Puszczę wywiad, ja ci puszczę wywiad.
Żyży, kurwa. A ja ci ży, ży, ży puszczę.
Ja normalnie mówię, ja nie wiem, no tak, tak będziesz mówił w, w sobotę.
No chłopie.
Albo może będzie po północy, to w niedzielę. E, ale mówię, tak?
A ty w ogóle nie będziesz mówił, kurwa. No, zamilkniesz, kurwa.
<laughs> Dobrze.
Jaki masz plan?
Pierdolę, ale chyba lepiej wiem, lepiej wiem, z czego dostałeś.
Jaki masz plan na tą walkę? Powiedz. I to nie ma co, to są friki, tutaj można grać w otwarte.
Nie wiem, zobaczymy, wiesz, yy, to jest walka, więc, yy, więc zobaczymy, nie? Zobaczymy też, jak się to będzie wszystko rozwijało. Mamy jaki mamy game plan z, z trenerem na niego, więc e, nie jest jakimś wir- wirtuozem tak samo, tak więc...
Słuchaj, on o mnie nic nie wie. On dosłownie o mnie nic nie wie, nie wie, jak się się bije kompletnie. Nic, nic, nic nie wiesz o mnie, nic.
Dobrze.
Widziałeś jakąkolwiek, wa- jedną
A ja wiem o tobie, a ja wiem o tobie wszystko.
Nie wiesz o mnie nic.
walkę mogłeś, jedną walkę mogłeś.
No to słuchaj. Nawet sobie nie wyobrażasz, jaka siła jest w łapach.
Tak?
No jeszcze z piąskówki, kurwa.
Ale, ale pompka, pompka, to jest pompka.
Nie, nie ma żadnej pompki. Ja od, ja od czterech albo pięciu miesięcy w ogóle siłowni nie robię, w ogóle.
Pompka do B M X-a. Ale pompka, pompka do B M X-a.
Ale ja, ja w ogóle siłowni nie robię, się w ogóle nie pompuję, kompletnie. Ja w ogóle siłki nie robię.
Dobrze. Mhm.
Naprawdę ci mówię.
Dobrze. Zobaczymy jutro.
No to jaka pompka mówisz?
To pompka do B M X-a jest.
No to zobaczysz, kurwa. Chłopie, dostajesz z obcierki delikatnie i prawie, kurwa, prawie ci, prawie ci oko wypadło, a jak dostaniesz, kurwa, z, z łapy, to będzie po tobie.
Obcierki, kurwa, delikatnie. Wo, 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 wo.
No jeżeli to było,
Tu mówisz o nogach, kurwa. Chłopie, nawet dawaj sobie pierdolnie po low kicku.
Dawaj.
Dawaj.
<laughs>
no to zapraszam, y, ale tylko żebyście się nie kontuzjowali za bardzo,
Dawaj.
Ja pierdolę. Dawaj sobie pierdolniemy po low kicku. Niesamowite. Piękne to jest. Podoba mi się.
tak? Panowie, poczekajcie.
Pierwszy, dawaj, pier bij pierwszy.
Ale to umawiamy się na, czw- na czwórę.
Kopnij pierwszy, no. Kop albo siadaj, kop pierwszy. No kop.
Nie, jak, ale jak zblokuję, to zostanie...
No nie, nie zblokuję. To było to?
No proszę, e, zaraz oceniamy za chwilę, dawaj. To pierwsza ocena. E, Bartek, Bartek ocenia w skali, w skali od jeden do, o, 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 w skali od jeden do dziesięciu, jak mocno bił.
Gerard Ski przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze. Lepiej C ja wsadzić w ciasto niż oglądać live
Weź,
Co, co?
takefun J K Z
no weź
Ale
trzy Obrowo
przestań, kurwa.
co, ty weszło twoje
No a
to wioska wioska
weszło?
to akurat ci noga do
typowo zdowska
Chyba jesteś
środka poleciała.
pozdro.
No kurwa, kurwa widzowie widzieli, to aż ci noga do środka poszła.
pierdolnięty, kurwa, ty. Jak ty tak będziesz kopał, jak ty tak będziesz, kurwa, kopał, chłopie, gdzie,
Właśnie w tym momencie widziałem, widziałem powtórkę.
Ci noga, ale patrz.
gdzie ci, kurwa, po... Gdzie ci, kurwa, po...
Widziałem powtórkę teraz.
Gerard, weź leki, co?
Co patrz, kurwa?
Ale tu i byłeś przygotowany, a w walce nie byłeś przygotowany.
Na co? No mówię, tu byłem przygotowany, a w walce nie będę.
No.
Kurwa, to w ogóle nie trafisz.
No nie wiem.
A jak trafisz, to w ogóle nie zaboli.
A w jaki sposób, jak oceniasz Bartka?
Patrz, ale widziałeś?
Ja widziałem to już dwa razy.
Widziałeś, widziałeś, uspokój się, kurwa.
No, panowie,
Chłopie, ja myślałem, że ty kopiesz, że ty naprawdę kopiesz. Bez kitu. Teraz, po tym, co ty kopnąłeś, kurwa.
czyli nie zrobiło to na tobie wrażenia żadnego?
No nie, w ogóle. Ty tak to byłeś z tej pizdy?
No nie, to nie było swojej siły.
To już myślałem, kurwa. Już, już myślałem, że wstałem.
Ty, no dobra, a ty, kopno, a ty go chciałeś kopią, kopnąć z całej
To nie, no gdzie?
Nie, ja w ogóle nie weszło.
siły?
Uwierz mi, ja mógłbym nie poczuć w ogóle nic. Nic, bo nie weszło.
No nic, kurwa. No,
Dobra widzowie, robimy powtórkę, kurwa, bo chłopaki się tutaj przepychają, że wzajemnie kopać nie potrafią. Moim zdaniem kopiemy, aż w końcu ktoś się obstra i powie, że ma dosyć. Robimy zawody, kurwa, kopania dzień przed walką.
no jak on zakopie, kurwa, przy tych swoich, kurwa, przyczepach chudziutkich.
Ja tak pięć procent, pięć procent.
A!
No dobra.
Przeszczepy takie chudziutkie, kurwa.
Natomiast jedna rzecz mnie wciąż zastanawia, jeżeli to jest faktycznie...
Kurwa, ja powiem ci tak, jak ty tak kopiesz, kurwa, ty myślę, że nie pójdziesz na to.
Słuchaj, jeżeli to...
Nie, co ty, kurwa.
Myślę, że ty na to nie pójdziesz.
Zastanawia mnie, słuchaj, jeżeli
Nie, na co ja nie pójdę? Ty teraz nie pójdę na to?
Na kopy, no.
No weźcie, co mogę kurwa do jutra się z tobą tak kopać, ty.
O.
jeżeli, jeżeli to było przyłożenie z otwartej dłoni, tak jak mówi Bartek, mówi, wskazujesz na tą część, tak?
Ja lubię się kopać. Tu.
Alan twierdzi, że
Stary, oni przez połowę dyskusji będą gadać o tym, którą częścią dłoni ktoś kogoś uderzył i czyje kopnięcie było mocniejsze. To jest wysoko.
jakbyś go trafił, to
Ja, ale jeszcze było takie jebnięcie, takie jebnięcie.
Guza, normalnie guza. Normalnie guza miałem, normalnie guza miałem.
No, st- ale patrz, stąd, kurwa.
Powiem wam tak, prawda jest taka, że za każdym razem jak dostaniesz low kicka, to on boli. Mniej lub bardziej, ale boli. To nie jest prawda, że low kick nie boli. To jednak to jest takie miejsce, że jak ktoś cię kopnie, kopnie cię kurwa z piszczela, no czuć. To nie jest tak, że kurwa ruszać się nie możesz, ale odczuwasz to kopnięcie. To jest takie pierdolenie kurwa, takie pokazywanie jakich to ty jaj nie masz. Zawsze jak ktoś cię kurwa kopnie, to to poczujesz. A jak jeszcze kopnie cię ktoś, kto trenuje, a ty nic nigdy nie trenowałeś i kopnięcia nie, przyję- nie przyjąłeś, to będziesz kurwa kulawy chodził, nawet taki jakiś turbodynamiczny nie jest, bo masz miejsce nieokopane. Dziw, dziwna dyskusja.
Po prostu obcierkę kurwa tej przedniej kości.
Nie, e, stąd.
Ty jesteś jakiś pośledzony?
Ty jesteś jakiś jebnięty? Mam ci udowodnić drugi raz?
Pośledzony jest, tak? Nie wiem, dopuściliście go w ogóle do walki? Ma papiery pod, podbite ten?
No.
no badania lekarskie dostarczy.
Jacek, Jacek, Jacek Balcerzak?
A ty jesteś...
Jacek Balcerzak?
Ty, ży, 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 kurwa, ży, ży.
<laughs> Ja miałem tylko wejść i wyjść, kurwa.
Ty, ty powinieneś, kurwa, się naprawdę zbadać, ty.
<laughs>
Bo ty po mojej walce nic nie będziesz mówił.
Dobrze.
Albo będziesz na wywiadach ży, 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 ży.
Ale wiesz, co ci powiem, Alan? Że ja naprawdę widzę innego Alana niż na pierwszej konferencji. Przy drugiej też była inna odsłona, natomiast wydajesz się być bardziej rozpromieniony, zadowolony.
No zacząłem, kurde, współpracować z odpowiednimi osobami, z psychologiem i tak dalej, tak więc jest, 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 nie jest jeszcze to, co bym chciał, ale jest dużo lepiej. Tam dużo osób miało, dużo osób miało obawy, że, e, że może coś nie zagrać, e, ale dużo pracuję nad tym.
Żebyś się nie tłumaczył, nie?
Wiem, że jeszcze długa droga przede mną, e, żeby siebie, siebie po prostu postawić na nogi w, w zupełności, ale ma, uwierzcie mi, że pracuję małymi krokami do przodu.
Skomentowałeś to w jakiś sposób, że co, co powiedziałeś? Jak, bo nie usłyszałem.
Nie, nie pamiętam, co powiedziałem.
No.
Um, Ale, ale nie.
Tak, no nie, tak samo nie pamięta, jak uderzył.
Zamknij ryj.
Tak samo nie pamięta, jak uderzył.
A co ty mówiłeś, że co?
Pra,
No, chujów sto.
No.
pr pracowałeś nad mentalem, na pewno
<laughs>
Że masz z głową coś?
zawsze to mówisz, ale uważasz, że nie, bo jakby, bo to chyba nie była tajemnica.
Że masz z głową coś? Tak? <laughs> Z głową to masz na pewno, kurwa. Wiesz od czego? Wiesz od czego?
Bartek, od czego?
Wiesz od czego masz z głową? No od substancji, kurwa, odurzających.
Jesteś pierdolnięty.
Ty chyba dzisiaj coś tak, kurwa, chyba ten po oczach widzę. Czy nie?
Pierdolnięty? Nie, nie.
Nie, nie?
Radziosfir przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze.
Jutro. Nie.
Jebać Alana skurwysyny
Myślałem, że odpowiesz, słucham na to, ale nie.
Byłam?
jebany tylko apator.
Nie.
Nie, d- d- dobra, poczekaj.
Dobra, tu też nie będzie nie wiadomo
Radzie, ty to świrem
Ja też nie
jakie, kurwa.
jesteś, powiem ci.
chcę, ja też nie chcę tego przedłużać, natomiast jedna rzecz, mówiło się zawsze o tym, że dyspozycja Alana Kwiecińskiego w dużej mierze jest uzależniona od tego, jak on się będzie czuł mentalnie, bo, bo ta głowa różnie w walce, o ile umiejętności widzimy i na tarczach, i gdzieś na treningach, no to często w walce skarżył się sam na, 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 na tą rzecz w pierwszej kolejności, na drugiej, w drugiej na tlen. Pytanie jest, jak ty uważasz, czy się przygotował do tego?
Dobra, Alanowi może głowa czasami w oktagonie nie gra, ale na influenceriadzie zagrała. Także zajął chłopak pierwsze miejsce, Także za to szacun. Po prostu Alanowi głowa pracuje wtedy, kiedy faktycznie trzeba, kiedy jakieś wyzwanie jest kurwa przed nim. Jakieś intelektualne na przykład.
On?
Tak.
On się będzie skarżył, że srania dostał.
Kurwa, nie wiem, mnie, mnie, to, mnie to chuj interesuje, czy on się przygotował, czy nie.
Czy, czy ta głowa, czy ta głowa, czy myślisz, że będzie przez to trudniejszym,
Ja myślałem, że ty o mnie pytasz, czy ja się przygotowałem. No głowa to mu nie gra od... To głowa,
Ale cieszę się, ale
łatwiejszym zawodnikiem, czy trudniejszym?
głowa to mu kurwa nie gra od zawsze.
cieszę się, że jestem underdogiem. Lubię z tej pozycji wychodzić, lubię, naprawdę.
Ty często chyba jesteś underdogiem.
Jeszcze bardziej, nie, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej ten, jeszcze bardziej mnie to motywuje, bo lubię psuć kupony, lubię psuć.
Ale to jest w ogóle w chuj dziwne, że jesteś underdogiem. Ale do czego, kurwa? Jak ty masz trzydzieści, kurwa, jeden walk.
Co masz trzydzieści jeden?
To czy, co się to motywuje, kurwa?
Jakie trzydzieści? Ty umiesz liczyć, kurwa, ty umiesz liczyć?
Ty dumny jesteś, kurwa?
Ale ty umiesz liczyć, ty.
Dumny jesteś, kurwa, że ty wychodzisz jak underdog?
A ty umiesz liczyć? Na ile ty, kurwa, masz walk, powiedz mi?
Trzy.
No, ile masz walk?
Trzy.
No i na pizdę zostałeś, kurwa, w tych dwóch, ty.
Z jakich dwóch?
W tych, co miałeś.
No widziałeś walki? To nie do końca.
No, zostałeś na pizdę tak samo.
Nie. W żadnej walce nie dostałem na pizdę.
Ty nie masz za dużo materiału, bo teraz faktycznie sobie patrzę, no Szachtę mogłeś zobaczyć ewentualnie raz w walce chyba, która była transmitowana.
Choć widziałem go, kurwa, nie raz.
Nie, nie mówię ono, akurat mówię, że ciebie mógł zobaczyć w jednej, natomiast ty ewidentnie mogłeś przejrzeć, gdzie są najmo- najmocniejsze i naj, gdzie są najsłabsze, zacznijmy od tego.
Gorąco ci to?
Chociaż jedną po wymianie, jeżeli nie będziesz w stanie trzech, jedną rzecz.
Jeżeli wejdzie mój cios, jeżeli wejdzie mój cios i nawet nie czysto, to będzie spał.
Tak?
Tak.
Obiecujesz?
Obiecuję.
Obiecuję, słuchajcie, on obiecuje.
Obiecuję, jeżeli wejdzie cios, będzie kurwa spał. Obiecuję ci to.
Dobra, a jak, a jak nie, to co?
Obiecuję ci to. No, jak nie, to życie.
Co?
Życie.
A.
No ale, ale to trochę, ale tro, trochę Bartek tak, jak wyjdzie cios, to będzie spał, no ale jak nie pójdzie spać, to powiesz, że nie wszedł.
Stary, ale po prawej stronie to nie są cycki Marianny Schreiber, tylko to jest klata tego. Tego zawodnika, co siedzi po prawo. Wy jesteście jacyś zjebani. Mówię o tej grafice.
A mógł, a mógł wejść, a mógł wejść,
No wow, kurwa, no zajebiście. No kurwa, odkry, odkryłeś Amerykę, ty.
Ale powiedział nie, nawet, nawet powiedział, ej, nawet powiedział, że nawet, nawet jeżeli nie czysto wejdzie cios, to będę spał.
ale mógł wejść.
Tak.
Nie to, że czy wejdzie, nawet jeżeli nie czysto.
A, okej, czyli nawet jeżeli...
Ale no dobra, to zobaczysz, kurwa.
Dobra.
Dobrze.
Czyli to, czy możemy się spodziewać, że to będzie, to nie będzie pojedynek na trzech rundach?
O, rozładowują się słuchawki, niedobrze.
Okej, okej.
Nie, nie, nie.
Okay.
Muszę iść po ładowarkę.
Jestem przygotowany na trzy rundy, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to nie będą trzy rundy.
Aj.
No.
Kto w narożniku, dużo osób pytało, czy będzie Denis.
No jak?
Mm, Denis, Denisa, ty
Fotograf?
Majster przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze.
zamknij pizdę, ty.
<laughs>
Jebać Alanę i Apator,
Jebnięty jesteś, kurwa?
A kurwa, zapomniałem, bo mam dla ciebie plakietkę media.
tylko skuter Lublin.
Też jako fotografa <laughs> na galę.
No ja ci zaraz dam, kurwa, media, ty. Nie, no zobaczymy, zobacz, prawdopodobnie go nie będzie na narożnik.
Ja rozumiem, że to jest ciśnienie, ciśnięcie od tego, że zrobił, że robi zdjęcia, tak? O to chciałeś pocisnąć, bo ja nie wiem, tak? No okej.
No, zaraz będziesz miał fotografa, kurwa.
Ale ty faktycznie to ty robiłeś te zdjęcia, czemu?
No to szalałeś, kurwa.
O to, no, bo to dlatego, dlaczego nie, dlatego tego, nie, dlatego pytam.
Ty, ty jakiś niepoważny. No co ty, kurwa, te...
Dobry żart ze skuterem, dobry.
Pytam, normalnie, jako ziomek, jako ziomek.
No to kurwa...
A czemu mi się słuchawki rozłączyły?
Pani ludzie nie muszą się pytać, bo wiedzą o tym.
Wstydzi się, wstydzi się
Kurwa.
Dobra, będę tu naprzód. O Jezu, kabel mi nie sięga. O ja pierdolę, są problemy.
Knij ryj, kurwa.
O Jezu, te.
No.
Ty powiem ci tak, powiem ci tak, jakby ziomek do mnie podszedł, jakiś powiedział, weź mi zrób fotę, to mu zrobił fotę.
Jutro, jutro się pobiję.
Ale cicho to jest.
<laughs>
Tak ogólnie, no nie,
No ja też nie widzę problemu.
O.
jakby serio.
No też nie, ja też nie widzę w tym problemu. No.
Więc wiesz, po prostu pytam i odpowiedzi chciałem.
No nie, no to mówię ci, że nie.
Okej. Z czego ty się śmiejesz tak? Czemu, jakby, ja nie wiem, czy między...
No i pierdolnięty, widać, że kurwa leków nie wziął, ty.
Te, te, ten konflikt, ten, ja, ja wam
<laughs>
Wziąłeś leki?
Będę
przypomnę, ja tylko
Mogę ci
tak krzywo siedział, bo
przypomnę.
dać coś, jak chcesz, kurwa.
mi kabel nie sięga, widzowie.
Panowie,
No.
Weź podwójną dawkę.
panowie,
No, potrójną wezmę na ciebie. To te, te low kicki, kurwa, twoje, chłopie, to ja nawet nie muszę dawek żadnych brać.
ja wam przypomnę.
Kurwa.
Szachta, przypomnij Bartek, to było tak, że ciebie reakcja, to, czy to, co zrobił Alan, czy jego reakcja na dziewczynę Sequento gdzieś tam na story, to cię odpaliło, bo to chyba był taki zapalnik. Ty wypowiedziałeś się na ten temat wielokrotnie.
Tak, no i do, tak, dokładnie. Ja się na ten temat wypowiedziałem, spotkałem go wśród moich kolegów. Był tam Crazy, był jeszcze jeden taki mój koleżka, był jego, jego trener Bątkowski. Powiedziałem, że mu ręki nie podam, bo się zachował tak i tak. On mówi, a to jak nie chcesz, to nie musisz. Z pokorą to przyjął. Normalnie to przyjął, nie, nie rzucał się ani nic. Yy, no i kurwa sobie poszliśmy, nie? No i stwierdziłem, dobra, no chuj, no, no ja mu to powiedziałem. Yy, nie mogłem złapać nigdzie Sequento, bo on mi tam powiedział, że jakieś serduszka, ale potem Sequento mi pokazał, że to nie były serduszka takie, jak lajki robisz, tylko re, relacje, serdusz, relacje z serduszkę, serduszkiem.
No relacje, polubiłem se relacje. No, no i co z tego?
No to, to, to bo ludzie myśleli, że ty wstajesz taki lajk, jak jest serduszko, nie?
No i co? Ale...
Jak lajkujesz, kurwa.
Nie. Wiesz, co to jest kurwa polubienie, a, rela- a reakcja?
Re, no właśnie, reakcja do kolegi, reakcja do kolegi dziewczyny z serduszkiem.
Reakcja, ja powiedziałem od, po, od początku, ale od początku, ale ja od razu po, od początku też, od, od początku, nie, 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 zna, nie znałem się, nie znałem jej, nie poznałem jej po prostu.
Znaliście się w ogóle? Bo ja inaczej. No właśnie, jakbyś się znał. Słuchaj, mam przyjaciółki, mam przyjaciółki, które są... Słuchaj, ja mam przyjaciółki, które są z moimi kolegami. Ja na przykład jakbym na relację wstawił i bym ją znał, bo to jest moja przyjaciółka, to by...
A dobra, przyjaciółka, ale a ile razy, a ile razy, a ile, a, a ile razy żeście widzieli się?
A ty jej kurwa nie znałeś, chłopie, nie znałeś jej.
Jak ja jej kurwa raz na oczy ją widziałem, kurwa zdezelowaną.
Tym ba... No to tym bardziej.
No raz na oczy ją widziałem, kurwa zdezelowaną.
Zdezelowaną! <laughs> Co znaczy, że ją zdezelowaną, kurwa, widział? Raz ją na oczy widziałem zdezelowaną.
Mówię ci, że kurwa jej nie poznałem.
Ale, ale kurwa.
Ile razy jeszcze ci to wałkował, kurwa?
No to nie musisz wałkować.
Przeprosiłem go, zachowałem się, zachowałem się jak facet, przeprosiłem, kurwa.
To jest chuj. Dobra, nie musisz wałkować. Nie musisz wałkować. Nie musisz wałkować, każdy wie, ale powiedz, dlaczego farmazoniłeś u szalego reportera.
Wyciągnąłem. Powiedziałem, że mam wyjebane w twoją rękę.
Ale no, przedstawiłeś to inaczej. Że mam wypierdalać z ręką, że jestem taki, sraki, owaki.
To poniosło mnie, no bo powiedziałem, że dobra.
No, no to po chuj cię ponosi, kurwa.
No i co? Bo ja jestem, bo jestem pierdolnięty i wiesz.
No, no niech cię nie ponosi. No. To żeby mnie kurwa nie poniosło.
No. No a z czym cię może ponieść?
I żebym ja ci nie powiedział, że jestem pierdolnięty.
No.
No, no.
No i co mi zrobi?
No i co ci zrobię?
No nic mi zrobi.
No, no nic nie zrobię.
Właśnie to, właśnie to jest cały sens.
W ringu ci kurwa zrobię.
Właśnie to jest cały sens.
W ringu ci zrobię.
Że ty mi nic nie możesz zrobić.
Ja ci nic, ale w ringu.
E, widzowie, dajcie mi jakąś w ogóle radę, gdzie można kupić takie y, szafy, kurwa, niewielkie, na ubrania, buty i tak dalej, bo chcę sobie taki jeszcze jeden item zakupić.
A, że to jest syf? To nie jest syf. Y, moje koty bardzo lubią leżeć na dobrej jakości tkaninach, więc tutaj są ubrania bawełniane po pięćset złotych za sztukę. Ja w nich nie chodzę ogólnie. Ja je tutaj sobie rzuciłem, bo moje koty lubią na tym leżeć. Lubią sobie drapać tą bawełnę i tak dalej.
Ringu!
Nic. No i dobrze.
Jedynie dostaniesz w ringu.
I to jest kurwa jedyna...
Ja ci na ulicy nic nie mogę zrobić.
No bo nie możesz mi nic zrobić.
No nie mogę.
No i to jest jedyna kurwa, wiesz, przestrzeń.
No tak. Jedyna.
Gdzie będziesz miał jedyną
Gdzie mogę ci wjebać.
K jest daleko.
szansę. Gdzie będziesz miał jedyną szansę, żeby się wykazać.
A ty słyszysz, co ty gadasz?
Będziesz miał jedyną szansę, żeby się wykazać.
Jedyna szansa to będzie. To ja cię mogę teraz złapać po hali, kurwa.
No to albo kurwa się, albo, albo chcesz, albo chcesz, albo chcesz.
No i nie dojdzie, no i właśnie. To jaka... To chcę, dlatego dlaczego mówisz, dlaczego mówisz jedyna?
Bo to jest jedyna szansa.
No po walce też będzie szansa.
Nie, nie będzie już.
Ale jedyna chyba oficjalna.
Nie będzie, ucieknie za
Je...
Nie będzie.
granicę.
Nie, nie będzie.
Chciałem powiedzieć chyba jedyna bez konsekwencji, nie? Gdyby coś, bo rozumiem, gdyby to się wydarzyło poza, poza eventem, no to można było to różnie interpretować.
Ja nie chciał, uwierz mi, jestem taką osobą, żebym nie chciał go złapać sam na sam, bym mu zrobił krzywdę, nie?
A że nie powstrzymałbyś się, tak?
Nie, bym mu zrobił krzywdę i
Ale mój kotek tam bardzo często na live'ach leży, na tej górce, tak bez kitu.
dlatego bym nie chciał, nie chciałbym go złapać sam na sam, bo on do niego naprawdę go nie lubię.
A ty jesteś taki wir, wirtuoz jesteś taki.
Lubiłem go. Zamknij ryj.
A taki wirtuoz jesteś.
Lubiłem go, bo był taki kurwa śmieszny. Jeszcze nawet na Klaudzie kurwa coś tam do mnie podbijał, coś tam gadał. To są prywatne sprawy, nie będę mówić, co do mnie gadałeś, bo wiesz co kurwa, o co się pytałeś. Nie będę mówił, nieważne. Mieliśmy, mieliśmy,
Ale w dobrym, dobrym, ale
To po co? Po co
mieliśmy luz.
dobra, poczekaj.
prywatę wyciągać?
Nie, nie, nie powiedziałem nic. Powiedziałem, że...
Ale nie będę, nie będę pytał o co, tylko czy to było coś, dobry vibe?
Nie, normalne pytanie. Nie, normalne było pytanie i normalnie,
Okej.
Jak szalony da mi radę, jak sprzątać, to podejrzewam, że będzie chciał, żebym sprzątał podobnie jak on. Więc rady od starego mefedroniarza akurat nie potrzebuję. Kto ma wiedzieć, ten wie. Pozdro Kraków.
normalnie, normalnie rozmawialiśmy, przychodziliśmy, tam chyba nawet rękę podaliśmy, już nie pamiętam. Chuj w to. No a potem już kurwa tak się zaczął zachowywać, to naprawdę... No kurwa, druga twarz, nie?
To,
Taki naprawdę i za przeproszeniem kurewska, nie?
to jak według ciebie to było? Czy ty faktycznie, um, jak spotkaliście się za pierwszym razem na backstage'u, to powiedziałeś w ten sposób?
Chyba nie pamiętam, tak to było dokładnie, bo wiem, że pierwszy jak przyszedł to z, z Denisem, kurwa, przyszedł, nie? Denis przyszedł z fotografem. I...
Ale ja mówię, zamknij, patrz jak mnie kurwia, nie chcę, żeby do walki doszło.
<laughs> Sam się śmieje, patrz. Sam się śmieje, no.
Nie no, faktycznie się uś, u, uśmiechnąłeś na, na tym, ale, ale bo, bo on ma...
Oj. <laughs> A widziałeś to?
Dobra, ale pytanie jest takie, czy Alan, Alan po prostu ma coś takiego w sobie, co czy różne
<laughs> Sam się śmiejesz, ty.
No jest głupi,
możesz mieć...
Ty, bez kitu, a może szalony reporter się dopierdala, że ja mam syf w pokoju do streamowania, bo on chce mnie na Zelmera, kurwa, naciągnąć. Może wyłudził parę Zelmerów i jeszcze gdzieś w piwnicy, kurwa, trzyma, bo przed policją schował i może po promocyjnej cenie chce mi opierdolić.
A tu to, to, to tego nie przeanalizowałem, kurwa, do końca.
Głupi jest, no.
<laughs> Że, że, roz, że co, że...
Ma coś w sobie, głupi, no bo jest głupi.
O, i że jest głupi, to cię roz...
No widać, no tak trochę żal mi go jest.
I to cię...
Wiesz, potem, potem ten, potem mówię, potem yy, przysz, przyszli razem yy, i potem co, kurwa, nie, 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 czekaj, czekaj.
Potem to jebiesz, kurwa.
E, no przyszli, <laughs> przyszli razem i kurwa, po, Deni, po walce z Denisem normalnie chyba żeśmy gadali, z tego co pamiętam, no bo wiesz, ja co chwilę kurwa poznaję kurwa setki ludzi, kurwa, wiesz, z nim kurwa nie utrzymuję
Tomek, to czy kogoś pomówiłem, czy nie, to niedługo się okaże. Na spokojnie. I widziała to i moja dziewczyna, i Kubuś.
kontaktu taki specjalny, tylko się mijemy kurwa na garach czy coś.
Ale na spokojnie.
Mogłem, mo, oczywiście mogę z nim zamienić parę zdań, tak no to jest normalne.
Okej, czyli jutro, tak jak podsumowałem.
Ale jutro normalnie wy, wy, wymienimy e, uprzejmości jak faceci.
Nie, ja ci najebię jutro. Ja ci jutro najebię.
Aha. O.
No.
O.
Nie będziemy się uprzejmościami.
Dobrze.
To, co tu kopłeś, kurwa, chłopie, to ja mogę takich, ja mogę takich trzysta.
No, kopłem, kopłem. Tak, zesrać, tak.
Ja mogę takich trzysta przyjąć, kurwa. I ty mnie, i, i ty chciałeś mi nogi okopać, jo?
<laughs> No, zobaczysz.
Kurwa, ty. Chłopie, to ci nie zaśnie dzisiaj, te. Ten lowki to cię, kurwa, teraz, teraz, nie, dawaj jeszcze, dawaj jeszcze po jednym pierdolniemy.
Ja nie zasnę. Ja nie zasnę. Ja nie... Nie, nie ma problemu.
No to panowie, możemy zrobić, umówić się tak, yy, że po tym jednym zrobimy face to face i zobaczymy, jak yy, będzie działo dalej.
Dobra, ale nie dojdzie, nie dojdzie do walki, pokój będziemy się
Chodźcie, chodźcie.
No, nie ma, kurwa, jutro się, jutro się, jutro się będziemy bić.
kopać.
Jutro się będziemy bić.
Co, czyli wycofujemy się z tego, okej.
Jutro się będziemy bić. Jutro się bijemy.
Wycofujemy się, ale to wtedy obaj musicie, równocześnie.
Jutro się bijemy.
Bardzo dobrze. Czy pytanie jest, czy faktycznie był odczuwalny ta czwóra, czy trochę boi lewa?
Nie, nie.
Ile można gadać o tym low kicku pierdolonym? Kurwa mać!
Nie.
Nic, kurwa, chłopie.
Ale pod kolano ładnie trafił, bo...
Tak, idealnie, idealnie pod ten, nie? Idealnie, idealnie, ale nic, to są nogi są tak, kurwa, okopane, tak są, kurwa, twarde.
Ale słuchaj, jeden. Będę, kurwa, rąbał jak drwal.
Są małe, ale są twarde.
Jak drwal będę.
Ale to ci, ty sobie...
Będę cię rąbał, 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 rąbał. Sukcesywnie będę cię rąbał, kurwa, jak drewno.
Ja pie... I ty to mówisz, tak?
Tak.
To cię zablokuję jednego low kicka i będziesz płakał.
No ale ty będziesz wiedział.
To jak ty będziesz rąbał, kurwa?
Ale nawet nie, nawet nie będziesz wiedział, kiedy ja kopnę.
Co ty pierdolisz, ty?
No.
Ty walczyłeś kiedyś?
Nie. Pierwszy raz. Pierwsza walka moja.
No to o czym ty gadasz? Ja nie będę widział, kurwa.
Pierwsza moja walka.
No. Ty kopniesz i dostaniesz y, overhanda prawego i będzie po tobie.
U, dobrze.
A na przykład kontaktował się z tobą, nie wiem, Denis i zdradzał ci, bo przecież się bił z Alanikiem, cokolwiek na ten temat, jakieś dobre rady przekazał?
Ale nie, ale po co miał mi coś zdradzać?
Nie wiem, koleżeńsko.
Po co miał mi coś zdradzać, jak tam było do jednej bramki?
Że
A ty nie masz, tak patrzę na te zdjęcie, nie masz ginekomastii?
Nie, nie mam.
Nie masz?
Nie. Klatę mam dużą, wiesz?
Nie ma.
Nie wiem, się wydaje.
Się przypierdalasz teraz, kurwa.
ja widzę, że takie jest podszczypywanie troszkę.
No i tak, takim, kurwa, kurewskim zachowaniem, które mówisz, kurwa, tym bardziej cię, kurwo jebana, nienawidzę, nie? No.
Nie wiem, czy chciałeś to powiedzieć do mikrofonu, ale myślę, że chciałeś.
Nie chciał.
No dobra, panowie. Na koniec dla publiczności zrobimy wasz face to face. Zapraszam bliziutko.
Weź tą łapę, weź kurwa odejdź.
Co, uderzysz mnie jeszcze raz? Co? Czy ci puszczą ci emocje?
Nie uderzę cię.
No.
Mój to nie, do, do walki nie dojdzie.
Alanik odrobinę wyższy.
Surfer przesyła trzy złote i trzydzieści groszy.
Mhm.
Kiedyś sobie dorabiałem rzucając koksem i na telegramie mnie znalazł szalony ćpun i mu
Szachta mówił, że on woli walczyć z wysokimi zawodnikami.
Ja pierdolę.
sprzedawałem gieta koki wymieszanego ze skruszonym apapem i mefedronem, a on dzwonił i chciał więcej. Przestałem, bo wydzierał się na całe wiślane tarasy i przypał.
Surfer, co do twojej historii, akurat nie wiem, czy jest to prawda, czy nie, ale... No cóż. Ach. Dzięki za donata, no.
No szeroko spał, jak dostał high kicka, <laughs> soccer kicka.
Nie, nie spałem. Od razu wstałem. Od razu.
Już jutro, moi drodzy, twarzą proszę jeszcze panowie do kamery boxing position. Ale nie, jednak zaiskrzyło coś tutaj przez moment, widziałem.
Dobra, ale to kurwa...
Ale dużo mocniejszymi walczyłem zawodnikami.
No dobrze, no to zobaczysz. Zobaczysz.
Ja się nie boję.
No dobrze.
Bardzo pewny Alan Kwieciński powiedział, że walczył z dużo mocniejszymi zawodnikami. A jak to się skończy już jutro, moi drodzy, gala jubileuszowa Prime M M A dziesięć
Jaki ten... W ogóle ten... Powiem wam, śmieszy mnie to zachowanie tego, kurwa, Alana, bo on jest taki uszczypliwy, uszczypliwy. Mi się wydaje, że temu tego szachtę wkurwia, że on się go nie boi. Tak go zaczepia ciągle. Tu go za cycka złapie, tu go za rękę dotknie, a on tak się, wiesz, puszy, puszy, kurwa, i się wkurwia, że ten się go nie boi.
jest zaczepiany, jest zaczepiany. Bardzo dziękuję, że oglądaliście pierwszy panel. Na drugi zaprosimy bohaterów main eventu.
Śmieszniutkie. Śmiechawa T V.